Helena Bechlerowa. O dwóch kotkach. Czarny kotek wlazł na płotek, Wąsikami ruszył. Myje łapki i futerko, ogonek i uszy. Przechodziła świnka z synkiem i podniosła ryjek. Popatrz, synku, jak się pięknie czarny kotek myje. Umył kotek swe futerko i opuścił płotek. Zaraz po nim na to miejsce wskoczył biały kotek. Powracała świnka z synkiem. Widzisz, synku mały, długo mył się czarny kotek, aż zrobił się biały.